Cześć widzowie, witam serdecznie na naszym kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Dzisiaj fajna pogoda wiosenna, a wiecie, że dwa albo trzy odcinki wcześniej powiedziałem, obiecałem panu Leszkowi, naszej ekipie, że mamy taki zawsze jeden dzień, wybieramy w tygodniu, żeby pojeździć, żeby troszeczkę tymi naszymi klasykami, żeby je rozjeździć.
Pędzę światłowodę.
Kamil, bo Lechowi w głowie się kręci już!
Teraz w drugą stronę jedziemy.
Jest to Dacia tysiąc trzysta dziesięć, słuchajcie, ale jest naprawdę w stanie oryginalnym, przepięknym. Mogę powiedzieć, że to jest fabrycznie nowa Dacia, dlatego że ma przejechane cztery tysiące sześćset kilometrów. Samochód był kupiony przeze mnie też może jakieś osiem lat temu, stał u nas cały czas tutaj. Przypomnę, że Dacia, ta cała konstrukcja dużo się nie zmieniła, dlatego że Dacia nie miała dużych modernizacji. Dacia zmieniała się tylko nie mechanicznie, ale zmieniała się tylko troszeczkę wyglądem, tymi dokładanymi plastikami. Zobaczcie, że tutaj klamki, zderzaki już są plastikowe, z tyłu ta lotka jest plastikowa, a najważniejsza zmiana w tej kolejnej Dacii, czyli tej tysiąc trzysta dziesięć, jest przedni grill z dwoma lampami i to wszystko jest plastikowe. Słuchajcie, Dacia kiedyś współpracowała, no do tej pory współpracuje z firmą Renault i tak naprawdę Dacia, ich rozmowy razem z firmą Renault powstały w latach sześćdziesiątych, w połowie lat sześćdziesiątych. I oto jest efekt samochodu, który powstał i zaczęto produkować w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Jest to samochód, który został produkowany na bazie i na licencji Renault dwanaście. Tak naprawdę ten początek produkcji tych Dacii było wszystko na podzespołach z Renówki. Z Renówki przyjeżdżały części, przyjeżdżały silniki i to trwało przez kilka lat, zanim Rumunia zaczęła swoje rzeczy wprowadzać. I to był wtedy taki, można powiedzieć, nie wiem czy błąd, no ale chcieli własnoręcznie wykonywać i to był wtedy taki moment, że ta Dacia zaczęła tracić na jakości, tak? No słuchajcie, sześćdziesiąty dziewiąty rok, auto z przednim napędem, jeden trzy benzynka, dynamiczne, bo jedzie sto czterdzieści na godzinę, e, więc jak na swoje czasy, no to nie było naprawdę źle. Ma tam pięćdziesiąt cztery lub pięćdziesiąt pięć koni, więc też jest ok. Ja przypomnę, że my w sześćdziesiątym dziewiątym roku mieliśmy Warszawę, mieliśmy Syrenkę, tak? Nie mieliśmy innych samochodów, więc taki bryły samochód się pojawił, który jest na takim zawieszeniu bardzo mięciutkim. Ja wam dzisiaj w ogóle was zabiorę na wycieczkę, właśnie dlatego pojedziemy, wam pokażę, jak tym autem się naprawdę delikatnie, mięciutko jedzie. Na YouTubie jest dużo filmów technicznych o, o Dacii, więc możecie sobie zobaczyć. Ja myślę, że dzisiaj się skupię na tym, żeby wsiąść, pojechać. No i zobaczymy, jak to się jeździ po mieście taką Dacią. Oczywiście mamy zarejestrowaną, ubezpieczoną, jeszcze na czarnych blaszkach. Podnieca mnie to, że auto ma przejechane cztery tysiące sześćset kilometrów.
Mogę powiedzieć, że to jest auto fabrycznie nowe. Wymieniliśmy mu na nowoczesne opony Uniroya, zamontowaliśmy. Te stare opony są tutaj w środku. To są stare opony, Victoria się nazywały. Stare opony z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jest to Dacia z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, więc, więc te opony już takie troszeczkę... No ale zobaczcie, jak one wyglądały, nie? Też dzyndzelki mają, nie? Więc, więc no auto przejechało cztery tysiące sześćset kilometrów. Tutaj mamy, tu jest Kamilka rzeczy, ale tutaj mamy koło zapasowe, które też, które też jeszcze nigdy nie było używane. Zobacz, jakoś Kamil tej gumy tu nagrywasz. <laughs> Widzisz? Jakieś cząstki gumy jeszcze poprzyczepiane. Nie no, auto petarda. Ja myślę, że już nie można znaleźć, nie znajdziesz takich samochodów, Kamil. Dacia wyjeżdżała z salonu, już była pordzewiała, wiesz. Tu mam takie, chodź Kamilku, tu pokażemy. Ona miała tu, o tutaj w, to, w tym miejscu zagięcie jedno. To była jedyna wada tego samochodu, jak kupiłem. E, I wyobraźcie sobie, że e, po tym ryśnięciu, tej zagięciu, normalnie była goła blacha. Samochód nie, w ogóle był bez podkładu. I to tak Rumuni po prostu robili, nie patrzyli na jakość. No to słynie z tego, że jest niejakościowy samochód. Ja wam go dzisiaj po prostu pokażę. My się dzisiaj nim przejedziemy. Widzę te wszystkie materiały, ta guma jak jest wykonana, odlew nierówny, tak? No, zobacz jak, jak tu wygląda szczelina, nie? To jest wszystko nierówne. Tutaj e, kiedyś się nabijali, że te Dacie kolanem czy nogami prostowali. Tutaj jak zobaczysz, różnica w poziomie drzwi to jest około pół centymetra w tym momencie. Drzwi przednie są wyżej, a drzwi tylne są, są niżej. No, po prostu Rumuni zaczęli e, własną produkcję, własne tutaj modernizacje, własne materiały. Wiesz, już na tych, na tych Francuzów nie patrzyli za dużo. I, i, I to był ich po prostu generalnie błąd, bo samochód, jeżeli chodzi o mechanikę, na przód napęd, silnik wzdłużny, wiesz, który no jest dynamiczny, no jeden trzy na tamte czasy. I wiesz, Kamil, w sześćdziesiątym dziewiątym roku, jak takie auto wyjechało, to było naprawdę bardzo fajne auto, nie? No później, wiesz, to była ich... Problemem Daci było to, że długo ich produkowali w takiej niezmienionej wersji, bo one były produkowane, Kamil, e, przez trzydzieści pięć lat. Do dwa tysiące czwartego roku produkowali te Dacie. No to wiesz, jakie już, jacy Niemcy mieli, jakie samochody, nie? W tamtych, w tamtych czasach. No, ale powiem wam, ten samochód trafił do Polski za bardzo małe pieniądze, bo była taka ciekawa historia. W, w dziewięćdziesiątym roku, Kamil, była taka historia, że Rumuni wysłali dwa tysiące Daci do Niemiec. No i jak to przyjechało, wiesz, w dziewięćdziesiątym roku, czy w dziewięćdziesiątym pierwszym, on powiedział, nie, panowie, to jest coś nie tak, nie? Albo dajecie e, niższą cenę. Chodziło o te zmiany, które Dacia wprowadziła, bo jest to model, mówię, tysiąc trzysta dziesięć i on miał tutaj taką bardzo ważną zmianę. Tylne lampy, przednie lampy, tutaj taki grill. Niemiec jak zobaczył wykonanie i tych szczelin, po prostu to jest wszystko sfalowane, Kamil, nie? To jest, widzisz, jak to jest po prostu fala, nie? Niemiec jak to po prostu zobaczył, mówi, kurde, panowie, to Niemcy tego nie będą kupowali, nie? Albo musicie mi dać dobrą cenę, albo zabierajcie to z powrotem, nie?
No i Rumun obniżył bardzo, bardzo, bardzo nisko cenę. Ten Niemiec, korzystając z tego, że, że ta cena była bardzo niska, postanowił jednak nie sprzedawać tych samochodów w Niemczech, tylko wysłał je do Polski. Pomyślał sobie, no w Polsce to jednak to będzie dalej sprzedawane. I słuchajcie, i wtedy w dziewięćdziesiątym, dziewięćdziesiątym pierwszym roku Dacia była o dwadzieścia procent droższa tylko od Fiata sto dwadzieścia sześć. Dlatego one tak w tamtych latach u nas w Polsce, no wszystkie się wykupiły od razu, od razu, jak to się mówi, na pniu, nie? <laughs> Zobacz tutaj, tutaj na przykład ta szczelina, tutaj przy lampie. Tu wkładam palca, czyli tutaj masz centymetr, nie?
No nic się nie zgadza.
A ta lampa zachodzi za ten plastik, nie? Czyli to nie jest wypośrodkowane. Ta lampa powinna być po prostu wypośrodkowana. I tak samo jest tutaj z tym reflektorem. Jak ty to widzisz?
No nie, no po prostu jest to nie do obronienia.
No jest nie do obronienia, nie? No tutaj zaraz, wiesz, przejedziemy się, zobaczymy, jak to, jak to generalnie jeździ. Mam tutaj bardzo mało paliwa, bo ja teraz naładowałem dzisiaj akumulator, wsadziłem akumulator, Kamil, już odpaliłem, wyjechała z hali, jest tutaj dosłownie dwa litry zalane, więc my musimy wziąć pana Leszka, ekipę i pierwsza przejażdżka to będzie na stację paliw, żeby go zatankować. Mi się to auto podoba. Ja pamiętam, jak tych aut było kilka w Oławie i nawet taki, taki lakiernik nasz oławski, e, pamiętał, kupił taką zieloną, on ją tam na ulicy Chrobrego i pamiętam rok czasu, ona już mu troszeczkę rdzewiała, ale w związku z tym, że on był e, lakiernikiem, to wziął ją, e, nawet mój tato mu też pomagał, wziął po prostu wszystko, e, zdarł, dał fajny podkład, auto Renolak, tak jak powinno być w tamtych czasach, e, i polakierował, tak? Otworzymy maseczkę. Zobacz, otwieranie maski, to generalnie wiedziałbyś, że tu jest otwieranie maski? Tutaj w tym, w tym miejscu na przykład? Wszystko nówka, Kamil. Tutaj jedynie ta derma od, od siadania, nie wiem, tak się troszeczkę wykruszyła. Widzę, że ona się tak się w ogóle kruszy, ale, no ale zobacz, jak ta kierownica wygląda, jak, e, jak gałka. No. No wszystko takie śmieszne, rumuńskie, ale, ale ciekawe. No po to jesteśmy, żeby wam pokazać ten samochód. No zobacz, otwieramy maseczkę, tak? Otwieramy maseczkę,
Ale to w swoim czasie było auto prestiżowe w Polsce, prawda?
ale no w latach siedemdziesiątych tak. No bo wiesz, w latach siedemdziesiątych, no Polonez w siedemdziesiątym ósmym rozpoczęliśmy produkcję Poloneza. Mówię, wtedy były Syrenki, Warszawy, no to jak miałeś Dacię, no to byłeś naprawdę kimś. Eee, słuchaj, no zobacz jak silniczek, nie? Silniczek z Renault dwanaście. On naprawdę, te oryginalne silniki sobie były wytrzymałe. Widzisz ten słoiczek?
Tak.
To można powiedzieć, że <laughs> wszystkie gospodynie z Rumunii musiały słoiki z ogórków kiszonych dawać do, do produkcji, żeby można było produkco-, produkować Dacię, nie? No zobacz, tutaj jest odprysk, tak?
Mhm.
I tu jest, Kamil, blacha. Tu jest go, tu nie ma podkładu.
Tak, no nie ma nic, jest goła blacha, nie ma podkładu.
Wiesz, to pod paznokciem skrobiesz, nie? Masz pod paznokciem skrobiesz i to masz gołą blachę.
Jest tak, jest blacha, lakier czerwony i, i finito.
No jak oni to robili? Oni myśleli, że to tak przejdzie?
Bo w ogóle ten Nicolae Ceaușescu, nie?
Tak, tak, tak.
No to wiesz, dyktator, prezydent, tak, Rumunii.
Dyktator.
Dla niego nie było ważne, znaczy wiesz, to, że on załatwił wtedy Dacię, no to, to, to był plus, tak? Ale dla niego było najważniejsze budowanie pałaców. Mamy pałac prezydencki w Bukareszcie, jest największy, jeden z największych budynków na świecie.
No jest ogromny, tak.
On te swoje rezydencje, miał kilkanaście rezydencji, aczkolwiek jemu trzeba podziękować za drogi, nie? Transfogarską, Transalpinę, wybudował świetne drogi. Rok temu, czy dwa lata temu byłem w Rumunii. Miałem tam awarię samochodu, więc tam spędziliśmy z trzy albo cztery dni. No i tak z tymi ludźmi jak rozmawiałem, to powiem ci, że oni chwalą Nicolae. Nie wiem czemu, ale po prostu chwalą. Wspominają tamte czasy, nie? Dla nich to było takie rozwój wtedy Rumunii. Mimo to, że był komunistą, dyktatorem, ale podobno Rumunia się wtedy rozwijała. No zobacz, co tam jeszcze Aro produkowali. Później wszedł Oltcit. Kurde ty, ale te wszystkie auta nie miały jakości.
Olcit, tak, tak, tak. No.
Że Oltcit był na, na drewnianych klockach hamulcowych na początku.
To właśnie y, czytałem ostatnio w internecie, edukując się do muzeum, że importer przysłał, tylko tam jest taka historia niby, że oni zapomnieli drewnianych y, końcówek, które te tłoczki blokowały. Oni zapomnieli tego wyciągnąć i dlatego się utarło, że, że, że drewniane.
Mhm, mhm. Że drewniane.
No ale fakt jest faktem, że jakaś partia samochodów przyjechała do Polski z, z drewnem, nie?
Mhm. I, I współpracowali z Francuzami. No, Francuzi nie mieli złych tych aut, tych Renówek starych. A zobacz, a Citroen, a później z, z Olcitem to się dogadali z Citroenem, tak? Bo zrobili Citroen Visa, to się nazywało, pamiętasz? Tak. Citroen jedenaście Visa? Coś takiego, ale identycznie wyglądało, no. Tam były w ogóle w Olcicie bokserki, silniki zamontowane, wiesz? Chyba sześćset pięćdziesiąt i tysiąc sto.
No ale to chyba jest rzecz niespotykana, że jest napęd na przód i silnik wzdłużny.
No, no i sześćdziesiąty dziewiąty rok. To był ich błąd, że oni tak długo produkowali, bo oni tą Dacię produkowali do dwa tysiące czwartego roku. Wyobrażam sobie, jak w dwa tysiące czwartym roku wyglądały auta. Przecież to pokonało jeszcze Poloneza. Polonez był do dwa tysiące drugiego, a tu jeszcze w dwa tysiące czwartym klepali, nie? A, słuchaj, dwa miliony ich naczaskali.
Też nie mało.
To bardzo dużo, bo wiesz, Rumunia ma dwadzieścia milionów mieszkańców, to jak na taki kraj to bardzo ich dużo zrobili. Oni eksportowali. Poloneza produkowaliśmy prawie milion, a dużego Fiata milion czterysta. Czyli można powiedzieć, że tych Daci powstało tyle, co Polonezów i dużych Fiatów. No i zobacz, D D R co miało? Trabanta, Wartburga, jeszcze dwusuwy. Ruscy robili, wiesz, Moskwicze. Przecież Czechosłowacja, no to miała te Skody Octavie, no bo nie było jeszcze sto piątek, sto dwudziestek. Czyli ten początek.
Nie, bo to w porównaniu do tej pierwszej Oktawii to to jest przepaść.
No.
To jest nowoczesne auto, to prawda.
Wiesz, oni ten start mieli dobry, bo się dogadali z Francuzami. Ale później już z-, zaczęli tutaj, jak to się mówi, brać wszystko w swoje ręce, no i tak I tak wyszło. Te plastiki, tak, no. Tutaj jak Kamil zobaczysz, na przykład <clears throat> tu jest nagłośniki, nie?
Mhm.
Tutaj masz normalnie takie wióry. I to według mnie to było normalnie wiercone od tamtej strony, no bo to nie było chyba tłoczone. To normalnie było, nie wiem, wielowrzecionowa taka wiertarka stołowa i to zawsze w każdym...
Wiertarka. I to w ogóle wiercone wiertłem, a nie frezem, tylko wiertłem, tak, tak, to jest na...
Tak.
wypchane na zewnątrz.
Kamil, i tutaj zobacz, tu się zawsze w daciach marszczy. Każdą dacię, którą widziałem, po prostu tu jak dokręcasz, wkładasz, to tu w tym miejscu się, się marszczy. <laughs> Jak to wszystko jest wykonane. Ale ja ci, Kamil, muszę coś powiedzieć. A, patrz, tu masz dzyndzelek do zamykania od środka. My też maczaliśmy palce w jakości. Wiesz, wiesz gdzie?
Gdzie był minister Leszek?
Nie, to jeszcze ministra Leszka nie było. Ja wam coś powiem, taką historię. Jeszcze nikomu nie mówiłem, ale to pracownicy Weny kojarzą tą... To był, słuchajcie, to był dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Dostaliśmy faks do firmy. To były początki naszej firmy reklamowej Wena. Dostaliśmy faks. Faks odbieramy. Opel Gliwice. Kojarzysz Opel Gliwice?
Tak, no blisko mieszkam.
No, Opel Gliwice wysłał nam faks. Zapytanie ofertowe. Wiesz, kiedy się faksem wysyłało. Zapytanie ofertowe, czy wyfrezujemy płyty pilśniowe do bagażnika do Opla Agili.
O!
No to wiesz, ja w malucha wsiadłem, no i pojechałem do tej, a wiesz, jak się jechało do Gliwic, to jeszcze nie było tej autostrady, jeszcze było tup, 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 tup.
Tak, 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 taka betonówka była.
Zajeżdżam na rozmowę, nie? Uśmiechnięty, ja mówię, słuchajcie, no co tam trzeba, nie? W dziewięćdziesiątym dziewiątym tworzyli projekt Opla Agile. Opel Agila był wyprodukowany prawie pół miliona egzemplarzy i one były tylko robione w Gliwicach. W żadnej innej fabryce nie robili Opla Agile. Taki wysoki, wiesz, śmieszny, no, no trochę brzydki, no trochę brzydki.
Taki mały miniwanik, taki, tak.
Jeden, dwa benzynka, bo tam było wkładany silnik. No i tam jakiś dyrektor mnie wziął na rozmowę i mówi tak, wie pan co, mamy taką sprawę, wy tam agencja reklamowa, pewnie macie ploter frezujący, chcielibyśmy wyfrezować takie płyty, płyty pilśniowe do bagażnika do Opla Agili. One były, wiesz, no na kształt bagażnika, tam metr dwadzieścia, metr trzydzieści mhm. szerokie, tam z siedemdziesiąt długości, no i z taką rączką, nie? To była płyta pilśniowa, trzy milimetry i trzeba było to frezować. Ja nie miałem jeszcze plotera frezującego, ale mówię, od kiedy? Od już, nie? No i znalazłem, znalazłem taką firmę, nazywała się Infotech, dzwonię do nich, nie? Słuchajcie, potrzebuję frezarkę. Oni też zaczynali wtedy swój biznes, zaczynali produkować te frezarki. Zamówiłem tą frezarkę. On do mnie mówi sześć tygodni, nie? Ja mówię, jak sześć tygodni? <laughs> Mówi, że że żuka ma w blacharce i nie ma jak przywieźć, nie? <laughs> Nie ma przywieźć jak tej, tej frezarki. No ale zamówiliśmy. Słuchaj. No i ci z Gliwic dzwonią, proszę przyjechać busem, zabrać już dwie palety tej płyty i z tej płyty proszę wycinać.
My pojechaliśmy busem, przywieźliśmy to, no i wiesz, jak to wycinać, nie? No i pomyśleliśmy, zrobiliśmy taki szablon, oprzyrządowanie i zaczęliśmy to robić, wycinać wyżynarką, wyżynarkami, nie? Ja wtedy kupiłem kilkanaście wyżynarek tutaj, yy, pełno noży, bo płyta pilśniowa to ona te noże tępiła, bo tam są śmieci. Słuchaj, i wyżynarkami wycinaliśmy te wszystkie, wiesz, bagażniki w Oplu Agila. Więc yy, przez wszystkie Ople Agila wycinaliśmy takie płyty pilśniowe e, ręcznie, znaczy nie ręcznie, bo później przyszła ta frezarka, więc później frezarką.
Ręcznie. Aha.
E, ale później jak się ta frezarka co chwilę psuła, tak, no to znów ręcznie. E, wszyscy sąsiedzi na moim osiedlu, tam taki Grzesiu Piasecki, mi, mi to Heniu, myśmy nocami z Łukaszem na przykład, my nocami tymi wyżynarkami, mój tato, mój brat, wszyscy żeśmy wycinali, żeby to dostarczyć im na czas, no bo wiesz, linia produkcyjna nie może stanąć, tak, więc, więc tą, tą płytę pilśniową wycinaliśmy. No i teraz, jak już sobie o tym przypomniałem, Kamil, no to jest apel. Szukamy Opla Agili. <laughs> I ja poznam, które były, które były wyżynarką, a które były frezarką.
Frezarką.
Bo wyżynarką, jak masz ten otwór na, na ręce, to musia, musieliśmy, wycinaliśmy, wierciliśmy dziesiątką otworem, po to, żeby włożyć nóż od, od wyżynarki i wycinaliśmy.
Mhm. I później to...
I tam zawsze taki był skobelek, taki ten, nie? No, także
Czyli jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jak ktoś ma Opla Agile, to pan Tomek osobiście wycinał.
tak. Znaczy ręcznie wycinałem y, taką płytę pilśniową do bagażnika, bo później szło na to jeszcze taka wykładzinka, nie? No to oni wykładzinkę mieli od innej firmy, ale ta płyta pilśniowa to była robiona u nas do wszystkich Opli Agili.
Tapicera jakaś, no.
Pamiętam chyba wtedy pół miliona sztuk wyprodukowano przez kilka lat. No i my tam czaskaliśmy, nie? Frezarka non stop chodziła, nie? No ale wiesz, jak mieliśmy awarię frezarki, no to wtedy to robiliśmy ręcznie.
Szok.
Pięć groszy zarabialiśmy na sztuce chyba, na czysto, nie? <laughs> Wychodziło wtedy, nie? A może parę więcej, ale jakoś, jakoś tak, nie? To była taka przygoda, takie przeżycie, że wiesz, otwierasz firmę i nagle ktoś ci puka e, i, i, i wysyła faks z zamówieniem, nie? Z zapytaniem. Takie początki firmy były, ale no, czyli ta motoryzacja tak od samego początku z nami, nie? Więc Kamil, musimy kupić fajnego Opla Agile.
Super.
A to mówimy a propos jakości, tak? No bo, bo zobacz, właśnie, bo te wszystkie kraje perelowskie, tak? Albo kraje komunistyczne, to nie było jakości. Po, potrafili ręcznie wiercić, ręcznie Kamil wiercić na przykład y, osłonę na głośnik, tak? Bo takie rzeczy są niedopuszczalne, na przykład, nie wiem, w Mercedesie wtedy nie były dopuszczalne, w B M W, w wielkich takich markach, nie?
Mhm.
A wiesz, no Opla czaskali w Polsce, no to takie rzeczy, y, no szukali polskich podwykonawców, nie? Zobacz to, co ci to przypomina? To?
Kamil, to jest takie cieniutkie, to ma z trzy milimetry.
Mhm.
Wiesz, co to jest? Patyczek do lodów. <laughs> No nie, no ale zobacz, nie?
No to jest takie wszystko naprawdę.
Kurde, jaka ta gałka, jak to, jaki to ma, zobacz, to ma z piętnaście, piętnaście centymetrów.
Ja może pójdę z drugiej strony.
To chodź, zapraszam. Kamilek, tutaj ile mamy? Ile według ciebie, ile to jest centymetrów tego luzu?
To jest dobre dwadzieścia.
No, a, jedyna awaria w tym samochodzie, to nam się tutaj za mało, bo jest tutaj takie, taki, taki schowek i tu jest na guzik się otwierany, no ale nam się po prostu za mało, nie? Nie, no wszystko jest pięknie, nowe, tak, tutaj ładnie to wygląda. No tutaj odstaje oczywiście, tak. Właśnie to jest ta jakość. Palimy?
Oczywiście.
Kurde, te gumki na pedałach, wszystko nowe. Wszystko, Kamil, nowe. Ty, powiedz, co to jest? To jest zaślepka. Tu nic się nie przełącza. Zrobisz? Przełącza nic. To jest po prostu zaślepka.
Nic.
Kurde, tu też.
To tak samo jak to.
To po co tutaj takie zaślepki?
Nie wiem.
Przeciwmgielne, ogrzewanie, wentylator, zapalniczka. Kurde, zobacz, to wszystko jeszcze...
Popielniczka.
Kamil, to wszystko nowe. Dobra, palimy, co?
Słuchaj, po drugiej stronie jest trochę lepiej, ale też wiercone.
Też wiercone? <laughs> Ty, oni są mistrzowie, nie?
No dobrze.
Dobra, palimy. O, ale ładnie pali. Chodź, Kamil, siadaj. Jedziemy po Leszka?
No oczywiście.
Myślisz, że Leszkowi się ta, ta zmiana... Ty, jak to jed... jedynkę to jest jakbyś trójkę włączał, wiesz?
Jedynka jak trójka jest chyba, tak.
No, no. Ale jaja. Ty, zobacz, jak ona zwrotna jest. Takie poniedziałki mi się podobają. O, patrz, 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 kto idzie. On na spacerze. Lechu! Dzień dobry, panie Leszku! A co pan robi teraz?
Yy, no, poloneza szykuję.
A coś poniedziałek, coś pan, coś... Chyba weekend był ciężki.
Ząbek mnie boli.
Co?
Ząbek mnie boli.
Panie Leszku, to zostaw pan tą robotę, chodź pan się przejedziemy tym.
Gdzie?
Ma pan czas? No nie wiem, pojedziemy z świeżego paliwa, z pięć litrów nalać, trochę pojeździmy. Panie Leszku, weźmiemy jeszcze chłopaków. dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Co myślisz? A w dziewięćdziesiątym pierwszym kończyliśmy produkcję Fiata dużego.
Nie, nie ma. Nie mam na ten temat odpowiedzi, bo to dla mnie szrocisko to jest.
Tak?
Kto to tak kurwa robi? O, tu, tu. Kimś.
No, no tak w Rumunii robili, no.
Nie, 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 to ktoś robił tu kurwa w Polsce. Tam takie niedobory są.
No to właśnie, bo tak jest to wykonane.
Kolega,
Audi złe. Dacia zła.
Nie no, Lancią jeździ limuzyną, to się musi nagadać, nie?
kolega wyciągnął, wyciągnął ze stodoły dacie, to kur, też ten sam kolor, ale to był, to była poezja.
Ale to może inny rok.
No popatrz, no. Tak go robili w Rumunii.
Pokaż.
To w Rumunii tak robili.
Gdzie?
Co?
Co? To?
To tak robili, co?
No gdzie robili? W Czechach?
Na strych. Wstyd siadać do takiego auta. Siadaj grubasie do przodu, bo kur... się nie mieścisz.
Siadaj do przodu. Siadaj, ty ten brzuch masz duży, nie zmieścisz się.
Dobrze, dobrze.
A czemu ja?
No bo ty masz brzuch większy.
Tak.
No Darek jest na diecie, przecież Darek schudł już.
Siadaj z przodu.
Ile schudłeś?
No, prawie pięć.
pięć kilo, no.
Co? Pięć kilo, kurwa.
Pięć kilo, no co?
No.
Trzeci tydzień.
Co?
To ja, ja drzwi zamknę. A ty gruby jesteś, coś przytyłeś, kurwa, Kamil.
Ja jestem, ja schudłem.
Tak.
Ja schudłem siedem kilo, człowieku.
A siedzi mocno?
Co to kurwa to jest?
No to nie ma pasów bezwładnościowych, Lechu.
A, kurwa. Syrena.
Co?
Jak w syrenie.
A jak tam w ogóle miejsce z tyłu? Ciasno chyba, nie?
No trochę Rumunii nie powiem, ale Rumuni mniejsi chyba, nie?
Nie. Ale na nogi jest okej.
No.
Ty, nam by teraz przydałyby się takie sygnety, co sprzedają. A ty ostatnio tu przyjechali do ciebie yy, Rumuni albo Cygani i co, co oni ci sprzedali? Tele, telewizory kupiłeś od nich.
iPhone'a.
Nie, telewizory kupiłeś.
No to telewizora.
Te, e, telewizor za dwie stówy kupiłeś.
No to telewizor kupię.
A co, nie chodził?
Nie, nie, telewizor chodzi. Telewizor chodzi.
Łańcuch mu się przydał złoty.
A mam łań...
Patrz jak pali, patrz jak pali.
łańcuch złoty mam.
Łańcuch złoty masz.
Kupiłeś łańcuch złoty?
A nie, dostałem na, na tym, na doży.
Ale sygnet masz.
Sygnet też mam, tylko przy, przyrdzewiał, kurwa.
Kultura.
No, coś pięknego.
Słuchajcie, trzyma, trzyma któreś koło tak delikatnie, dlatego będę jechał bez hamulcy, tak delikatnie, nie? Tylko żeby dojechać na Orlen, zatankować, bo pierwsze co musimy zatankować.
Nie? O, o,
O! O! O!
Tak, do ciebie. To chyba z mojej strony.
Darek, to twoja strona. Ty, ale bo dwa największe po prawej usiadły.
Ty, ale patrz jak ona stoi bokiem. Patrz jak ona bokiem stoi.
Trze czymś, nie?
Trzeba fartuchy.
Oponą trochę.
Nie, fartuchy przyciągłem.
No ale opona, nie?
Darek, weź tą rękę, rzuć, rzuć trochę do tyłu. O.
No. Ja nie wiem gdzie.
A jakie masz wspomnienia z Dacią?
Kuzynowi z Poznania malowałem dacie i wszystko pięknie wyszło. Franca, pająk się spuścił na nitce i tak szedł przez całą maskę, doszedł tu do szyby, ślad za nim zaginął, ale taką krechę zrobił, że... <laughs>
<laughs> Ty, pod wiadukt ledwo co podjechaliśmy.
Nie, to... To tysiąc trzysta to jest, to, to co?
No tysiąc trzysta, no ale my mamy pół tony siedzi tutaj, nie?
Pra, prawie że.
To co, tankujemy?
Tak.
Zatankować?
A, bardzo chętnie. A chce pan zatankować?
Co lejemy i za ile?
E, już tylko muszę wziąć, widzę kluczyki. Patrz, Kamil, tu jeszcze piszę po francusku, essence, tak? To czyli co, benzyna chyba, nie?
Esens. Esencja, tak jest.
Esencja. Co ten Leszek tak marudził, że dacią, że to, że tamto?
Jeszcze? Ja nie wiem właśnie, może ma jakieś złe wspomnienia?
No. Zobaczcie, jak ona pięknie siedzi.
Leszek już ze śrubokrętem. <laughs>
Jest cudowna. Dobra. Ty, jaka tu półka na wodę. Zobacz, jaka duża jest.
No, tu butelek jeszcze zero siedem by się zmieściły.
Ty. <laughs> Poniedziałek dzisiaj.
No.
Dziękujemy za zatankowanie.
Fajnie śmierdzi już <laughs> ten plastik.
Śmierdzi, nie?
<laughs> Albo nie, ferody nie.
Nie, hamulce. Yy, tarcze. No nie tarcze, tylko te szczęki.
Szczęki.
U, teraz no.
O.
Teraz dało, no. Przyszykuj tą gaśnicę.
Nie, co ty. Pędzę światłowodem.
Ma kondycję Kamil.
A.
Młody, on naj, najmłodszy z nas wszystkich. Kamil, bo Lechowi w głowie się kręci już.
Teraz w drugą stronę jedziemy.
Rozgrzałeś się delikatnie?
Ale bez ciebie tak nie tarło.
No, jeszcze tak nie darło.
Lechu, jak ci się nasz nowy napis podoba?
Tak. Piękne. No widziałem go już w sobotę.
Tak?
No pewnie.
Podoba ci się?
Ładny jest, ładny.
Widzowie, dziękujemy bardzo za wspólną przejażdżkę. Mamy nadzieję, że Dacia wam się podoba. Panie Leszku, chłopaki, jak przejażdżka?
Ekstra.
Super,
Komfortowo.
Jak samochód?
super.
Super.
Można.
Wiele niedociągnięć, ale przyjemnie dzisiaj było, co?
Pewnie.
Fajnie.
Po...
Jak na początek tygodnia to super.
Pozdrawiamy wszystkich miłośników Daci w Polsce. Jest was na pewno dużo. A tak na marginesie, dzisiaj patrzyłem sobie na, na strony z Daciami. Jest jedna najtańsza za tysiąc pięćset złotych, najdroższa jest za osiem i pół tysiąca złotych.
Uuu.
Więc jakby ktoś chciał sobie kupić takiego klasyka, to chętnie zapraszamy. Może razem gdzieś wspólnie zrobimy taki wyjazd do Rumunii Daciami od nas tu spod muzeum. Pojedziemy sobie do Rumunii. Pan Leszek jeszcze nie był.
Nie, jeszcze w Rumunii nie byłem.
Chłopaki, wy byliście w Rumunii?
Nie, ja nie byłem.
To robimy wyjazd, no, następny trip. U nas tych tripów się teraz mnoży, Leszku, nie?
No.
Sezon,
Chłopaki.
Pewnie, no będzie.
sezon się zaczyna.
Tak jest. No.
To się będzie mnożyć.
Trawka się zieleni.
Dziękujemy bardzo. Motoryzacja to nasza pasja.
Również wszystkie,
Mamy nadzieję, że wasza też.
wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się, hejka.
Hejka, pa.
Do usłyszenia.
Kamil, Kamil, chodź, zobacz, tu już jest nowy formularz, jak zgłosić dziecko i dokładnie wszystko jest rozpisane. pierwszego marca Będzie tutaj udostępniony formularz, za pomocą którego dołączamy, wypełniając, dołączamy dwa załączniki i to wysyłamy już do nas, do naszej bazy danych i ta baza danych będzie, że tak powiem, weryfikować te zgłoszenia. Później już osobnym mailem w ciągu trzydziestu dni odpowiemy danej ekipie, czy dziecko no, z reguły jest zakwalifikowane do, jako beneficjent do rajdu Koguta.
Kochani, link do instrukcji, jak zgłosić dziecko, znajduje się w opisie tego filmu.
Pamiętajmy o jednej rzeczy, o kilku rzeczach tak naprawdę. Zawsze zgłasza kapitan ekipy. To jest bardzo ważne. Za pomocą maila, którego użył do, do zgłoszenia swojej ekipy, ponieważ ten mail jest kluczowy i on daje możliwość dostania się do naszej, do naszej bazy danych. Po tym mailu będziemy wszystko weryfikować. Zgłoszenie dziecka należy wypełnić ten formularz zgłoszeniowy, który tutaj będzie pierwszego marca u nas na stronie o ósmej rano i dołączyć dwa dokumenty dokładnie do niego, czyli orzeczenie o niepełnosprawności oraz oświadczenie opiekuna prawnego dziecka. Te już dokumenty można wcześniej sobie skonstruować, wcześniej już się zabezpieczyć w te dokumenty, żeby później ten formularz zgłoszeniowy tylko wypełnić i przesłać do nas te dokumenty. Unikamy absolutnie potknięć z pierwszego dnia rejestracji, z pierwszych minut rejestracji. Już wszystko teraz, już miejmy nadzieję, że, że, że będzie funkcjonowało tak, tak jak trzeba. Do zobaczenia na rajdzie Koguta i trzymajcie się. Jak coś, to dzwońcie. Dorotka tutaj wszystko wpisuje. Prostujemy te wszystkie już jakieś niedomówienia i niedokończone tematy, więc już zostało nam dosłownie kilka sztuk do wytłumaczenia rzeczy. Już mamy całą bazę danych pozamykaną. Dziękujemy, do zobaczenia. Jak coś, to dzwońcie.